Dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja mam na imię Małgorzata, a kanał, który prowadzę, poświęcony jest zagadnieniom ezoterycznym. Zapraszam Was wszystkich dzisiaj na film, którego tematem jest wpływ astrologii na nasze predyspozycje zawodowe. Astrologia obdarza nas wieloma ukrytymi w niej podpowiedziami względem każdego z nas, również tymi dotyczącymi predyspozycji do wykonywania danego zajęcia. Podpowiedzi te mogą być bardzo przydatne w wyborze ścieżki zawodowej lub jeśli na przykład myślicie o zmianie pracy. W końcu nasze talenty czy silne strony zależą w dużej mierze od dnia, w którym się urodziliśmy. Wybierzcie zatem zajęcie, które do Was pasuje i będzie przynosić Wam radość i zadowolenie i być może było Wam zapisane w gwiazdach. Jeżeli więc chcecie dowiedzieć się, co astrologia mówi o Waszych predyspozycjach zawodowych, zapraszam do oglądania dalej. Znaki zodiaku w bardzo wyraźny sposób określają predyspozycje zawodowe, a każdym znakiem włada inna strefa zawodowa. Każdy znak zodiaku posiada inne zdolności i inne możliwości rozwoju. Wybór ścieżki zawodowej powinien być więc adekwatny nie tylko do naszej osobowości i zainteresowań, ale także do naszego znaku zodiaku. Czas, w którym się urodził każdy z nas, wpływa na nasze talenty, na nasze predyspozycje i upodobania w większym stopniu niż może nam się to wydawać. Sprawdźmy zatem, w jakich zajęciach czują się dobrze poszczególne znaki zodiaku i co powinny robić w życiu, żeby odczuć spełnienie. Zodiakalny baran to urodzony lider. Ma w sobie cechy zwycięzcy i samodzielności. To znak rządzony przez rozpaloną do czerwoności wojowniczą planetę Mars. Dlatego baran ma wysoki poziom determinacji, żeby wygrywać również na polu zawodowym.
W jego stylu jest podejmowanie się realizacji celów o wysokim stopniu trudności, ale krótkoterminowych. W swoim D N A ma zapisane dominowanie. Dlatego osoby urodzone pod zodiakalnym znakiem barana nie będą czuły się dobrze w charakterze podwładnego. Zawsze lepiej sprawdzają się jako szef, a nie jako podwładny, bowiem wszelkiego rodzaju ograniczenia działają im po prostu na nerwy i będą miały trudność z podporządkowaniem się. Zodiakalny baran czuje się doskonale, jeśli ma przestrzeń, aby zaznaczyć swój indywidualizm, co oznacza, że potrzebuje sporo wolności. Często oskarżany jest o apodyktyczność i nadmierną kontrolę. On jednak bardziej chce mieć władzę nad sytuacją, by być maksymalnie efektywnym. Do działania napędzają go wrodzona śmiałość i umiłowanie do ryzyka. Jeśli ich doświadcza, potrafi naprawdę ciężko pracować i wspinać się po szczeblach kariery. Zodiakalne barany powinny wykorzystać swoją energię i umiejętności interpersonalne, aby stworzyć zespół pomocników, którzy zrealizują ich pomysły do końca. Zodiakalny baran często ma problem ze sfinalizowaniem rozpoczętych prac. Barany mogą być fenomenalnie użyteczne, ale pod warunkiem, że nie każe im się tej samej czynności wykonywać więcej niż jeden raz. Jako pracownik szybko się nudzi, nie dba o szczegóły, potrzebuje wyzwań i zawsze dąży do awansu. W pracy zodiakalny baran najlepiej działa w pojedynkę. Lubi się przeciwstawiać. Idealne zawody dla zodiakalnego barana to wszystko to, co jest związane z rywalizacją. Barany doskonale sprawdzą się w konkurencjach sportowych i to zarówno jako trenerzy, czy jako sportowcy. Warto też powierzyć im stanowisko specjalisty do spraw zarządzania zespołem. Barany to zdecydowani liderzy, którzy świetnie sobie poradzą z delegowaniem zadań i świetnie przewodzą grupie. Dlatego często spotykamy wśród nich kierowników i dyrektorów.
Zodiakalny baran sprawdzi się także w zawodach związanych z wojskowością. Może być również świetnym alpinistą czy badaczem e, arktycznym. Świetnie sprawdzi się także jako polityk, policjant czy strażak. Będzie też bardzo dobrym chirurgiem specjalistą, artystą cykro-, cyrkowym czy sztukmistrzem. I sprawdzi się dla niego każda praca, w której wczesne wstawanie jest zaletą. Zodiakalny baran powinien natomiast unikać zawodów pragmatycznych i monotonnych, bo nie będzie w tych dziedzinach czuł się spełniony. Słowo klucz, które motywuje zodiakalnego byka do pracy, to pieniądze. Ten znak zodiaku najbardziej znany jest ze swojego uporu i pragnienia rozkoszowania się zmysłami i przyjemnościami. Zodiakalny byk będzie pracował w pocie czoła, jeśli zarobi na swoje upragnione luksusy. Jest wzorowym pracownikiem, pod warunkiem jednak, że dostanie awans lub podwyżkę. Zodiakalne byki często są chorobliwymi materialistami. Za małe pieniądze zodiakalnego byka nie zatrudnimy. Uparta natura osób spod zodiakalnego znaku byka przekłada się także na ich zawodowe zaangażowanie. Są to osoby praktyczne, które cenią sobie ciężką pracę i poświęcenie. Często wychodzą przed szereg, jednak nie w celu przewodzenia innym, a raczej wskazania kierunku poprzez własny przykład. Zawsze walczą do końca, dlatego mm, powierzając im jakiś projekt, możemy mieć pewność, że zostanie on wykonany z pełnym zaangażowaniem. Są to osoby bardzo solidne. Zodiakalne byki mm, cenią sobie zajęcia, które zapewniają im stałą rutynę. Istotne jest dla nich także piękne otoczenie, dlatego świetnie sprawdzą się w zawodach artystycznych lub wymagających estetycznego wyczucia, na przykład w kwiaciarniach, w, w architekturze krajobrazowej, w perfumerii, galerii czy jako styliści. Zodiakalne byki są uzdolnione artystycznie i chociaż czasem mogą nie zdawać sobie z tego sprawy, to dekorator wnętrz czy na przykład aktor to też zawody, w których doskonale się odnajdą. Zodiakalne byki często mają też ładne głosy, którego użyczają w dubbingu.
Zodiakalny byk kocha pieniądze i wszystko, co jest związane z interesami i pomnażaniem zysków, sprawia mu ogromną frajdę. Ma też duże zdolności do finansów, giełd, liczenia pieniędzy czy opracowywania strategii finansowych. Często wśród zodiakalnych byków spotykamy bankowców, finansistów, osoby związane z bankiem czy pracujące w sferze finansowej. Zodiakalne byki w banku czują się bardzo bezpiecznie. Idealnym zawodem dla zodiakalnego byka będzie także handlarz antyków lub licytator. Poradzą sobie w nim bardzo dobrze. Sprawdzi się także jako piosenkarz czy nauczyciel emisji głosu. Dobrym zajęciem dla zodiakalnego byka jest również medycyna rodzinna, a także rolnictwo i wszelkie zawody związane z ziemią. Zodiakalne bliźnięta potrafią doskonale dostosować się do okoliczności. Są błyskotliwe i wszechstronne, a to sprawia, że mają wobec swojej pracy wygórowane wymagania. Ma ona zapewnić im szerokie możliwości rozwoju, czyli nieustannie podrzucać wyzwania, żeby się nie znudziły. Do pracy zodiakalne bliźnięta nakręca możliwość bycia wszechstronnym i wielowątkowym. Lubią, kiedy akcja dzieje się szybko i wymaga komunikacji z innymi. Im więcej kontaktów, tym lepiej. Idealna ścieżka zawodowej kariery zodiakalnych bliźniąt to taka, która zapewnia im różnorodne wyzwania i możliwość kontaktów z innymi środowiskami. Im mniej trzeba być dokładnym, a bardziej kreatywnym, tym lepsza motywacja zodiakalnych bliźniąt do robienia kariery. A im więcej praca zapewnia im ruchu i zmian, tym bardziej wydajne się one stają. Aby być zadowolonym, zodiakalne bliźnięta muszą mieć jednak poczucie wolności. Kiedy poczują się przytłoczone, przytłoczone powtarzalnością, nie będą lojalne wobec pracodawcy.
Zodiakalne bliźnięta to znak komunikacji, porozumiewania się, pisania, wymiany myśli i podróżowania. Zodiakalne bliźnięta to świetni dziennikarze, publicyści i felietoniści, a także pisarze i wykładowcy. Zodiakalny bliźniak sprawdza się wszędzie tam, gdzie coś się dzieje. Często więc zostaje reporterem czy korespondentem. Wśród dziennikarzy i reporterów biegających z aparatem najczęściej spotyka się osoby właśnie spod tego znaku. Zodiakalne bliźnięta kochają nowe znajomości, podróże i inne kultury i nowe miejsca. Dlatego dziennikarstwo i wszystko, co wiąże się ze słowem pisanym i mówionym, jest strzałem w dziesiątkę w ich przypadku. Bliźnięta świetnie sprawdzą się również jako językoznawca lub lektor języków obcych, czy prezenter tele- telewizyjny, czy też pracownik radiowy, gdzie pracuje się głosem. Umiejętności towarzysko-komunikacyjne zodiakalnych bliźniąt czynią je idealnym koordynatorem i negocjatorem. Osoby spod tego znaku świetnie sprawdzą się też w każdej pracy zawodowej mm, związanej ze sztuką pozyskiwania klienta, w reklamie, w zarządzaniu projektem albo przy y, pracy związanej z turystyką i podróżami. Natomiast pełna rutyny praca przy biurku to dla zodiakalnych bliźniąt najszybsza droga do wypalenia się zawodowego. Zodiakalny rak to zazwyczaj osoba nieśmiała, nie lubiąca rzucać się w oczy, ceniąca sobie spokój i pewny zawód. Rak nie znosi niepewności i niestabilności. Darem zodiakalnego raka jest wrażliwość, a naturalną predyspozycją opiekuńczość. Dlatego ten znak, aby efektywnie i z przyjemnością pracować, musi czuć się bezpiecznie wśród współpracowników. Ma potrzebę, aby ufać innym, żeby pokazać, na ile go stać. Może się to wydawać sprzeczne z pierwszym wrażeniem, jakie wywołuje, ale zodiakalny rak ma w sobie mnóstwo ambicji i mnóstwo pasji.
Zodiakalny rak jest znakiem o jakości kardynalnej. Potrzebuje więc mieć poczucie wpływu na sytuację. Jego zdolności opiekuńcze nie muszą dotyczyć jedynie najbliższej rodziny i spraw domowych. Zodiakalny rak bowiem może być empatycznym i doskonale prowadzącym ludzi szefem. Jego mm, zalety to wytrwałość i naturalne dawanie wsparcia. Zodiakalny rak pracuje ciężko i traktuje pracę bardzo poważnie. Nie boi się odpowiedzialności, a największą motywacją do pracy są dla niego sukcesy i pieniądze. Zodiakalne raki uwielbiają rozwiązywać problemy oraz udzielać rad. Dlatego dobrze czują się w pracy, która wymaga opieki nad innymi osobami. Osoby spod tego znaku kochają też dzieci, więc często wiążą swoje życie z zawodem czy to nauczyciela, wychowawcy, czy pedagoga szkolnego. Dobrym miejscem dla ich pracy będzie więc szkoła, przedszkola czy żłobki. Zodiakalne raki doskonale sprawdzą się także w roli niani. Zodiakalne raki to też dobrzy słuchacze. Są niesłychanie wrażliwi i empatyczni. Potrafią wczuć się w sytuację drugiej osoby i służyć im dobrą radą. Dlatego często w tym znaku spotyka się psychologów. Zodiakalne raki świetnie sprawdzą się także we wszelkich kierunkach związanych z handlem, z doradztwem, psychoterapią czy opieką spo- społeczną, jak również w hodowli zwierząt. Często panie spod znaku raka zostają po prostu gospodyniami domowymi i nie rozwijają się w żadnym kierunku zawodowym. Zajmowanie się bowiem rodziną i domem sprawia im największą radość. Zodiakalny lew, oprócz przekonania, że stanowi centrum wszechświata, daje ludziom dużo radości i wsparcia. Został stworzony, aby być światłem przewodnim dla innych, dlatego do pracy motywuje go eksponowane stanowisko. Zdając sobie sprawę ze swoich naturalnych zdolności przywódczych, zodiakalny lew ma jednocześnie mm, świadomość, że nie grzeszy wnikliwością czy drobiazgowością.
Jeżeli w życiu zawodowym ma możliwość wykorzystania swojej charyzmy i błyskotliwości, a jego zespół zdaje sobie sprawę z tego, że trzeba zapinać sprawy na ostatni guzik, to sukces lwa jest gwarantowany. Zodiakalny lew to osoba stworzona do blasku fleszy. Rewelacyjnie czuje się wśród kamer, ma dobrą prezentację i urodę, której można mu pozazdrościć. Dlatego wymarzonym zawodem dla tego znaku będzie aktorstwo, wszelkie dziedziny artystyczne i wszystko to, co wiąże się z karierą i byciem na świeczniku, jak również wszelkie zawody związane z rozrywką, które sprawią, że zodiakalny lew będzie w centrum uwagi i będzie z dumą rozkwitał. Magnetyzm i urok zodiakalnych lwów czyni z nich często przywódców. Ich wysokie wymagania mogą budzić postrach podwładnych, jednak dzięki pozytywnemu y, usposobieniu najczęściej zjednują sobie sympatię innych. Nie dziwi zatem fakt, że zodiakalne lwy często decydują się na zawód polityka. Ich nieszablonowe podejście doskonale sprawdzi się na stanowiskach menedżerskich w niemal każdej branży, a natura przywódcy ułatwi zodiakalnym lwom objęcie stanowisk kierowniczych, bo osoby spod znaku lwa uwielbiają wydawać polecenia, rozkazy i budzić postrach. Lew to król, a więc często możemy spotkać zodiakalne lwy jako dyrektorów czy osobę zarządzającą i kierującą jakąś placówką. Zodiakalny lew doskonale sprawdza się także w stosunkach z klientem, więc odpowiednia będzie dla niego branża turystyczna i wypoczynkowa, a także wszelkie promocje i sprzedaż. Szybkość podejmowania decyzji, a także odporność na stres ułatwi zodiakalnym lwom wykonywanie mm, zawodu na przykład reżysera, kostiumografa, muzyka oraz położnej.
Zodiakalna panna ma ambicje, piekielną inteligencję, jest doskonałym strategiem oraz organizatorem, a do tego po prostu lubi y, pracować. Urodziła się perfekcjonalistką, która uwielbia rozwiązywać problemy. Zodiakalna panna dla firmy to prawdziwy skarb. Jest zaangażowana, wszechstronna, a do tego sumienna i dokładna. To zodiakalna panna wymaga od pracodawcy więcej, przede wszystkim pola do rozwoju. Zadania nie mogą być dla niej zbyt trudne, ale nie mogą jej także przerastać, bo ma po prostu słabą konstrukcję psychiczną. Do pracy oprócz wyzwań natury intelektualnej zodiakalną pannę mobilizuje kultura y, osobista współpracowników. Osoby spod y, znaku panny nie pozwalają się źle traktować. Chcą być doceniane jako osoby, ale również i finansowo, bo znają swoją wartość. Zodiakalne panny to idealiści i perfekcjoniści, którzy najlepiej czują się w roli podwładnych. Są pełne empatii i wyrozumiałości, potrafią słuchać i dobrze interpretować otrzymany przekaz. Szefami są opiekuńczymi, chociaż, chociaż też i wymagającymi. Potrafią być wymagające dla innych, ale jeszcze bardziej w stosunku do samych siebie. Zodiakalne panny mają niesamowitą pamięć. Jeśli dodamy do tego ich perfekcjonizm, to stają się one osobami do pracy, która wymaga przetwarzania dużej ilości informacji. Zodiakalne panny potrafią pracować też pod presją czasu. Świetnie radzą sobie w usługach w zawodzie terapeutów, lekarzy czy weterynarzy, a ich zamiłowanie do szczegółów oraz chęć niesienia pomocy stają się tutaj niezwykle przydatne. Podobnie zresztą jak w zawodzie działacza charytatywnego, policjanta, kontrolera jakości, detektywa, adwokata czy redaktora. Zodiakalna panna to z reguły osoba spokojna i dość nieśmiała. Wśród osób spod tego znaku najczęściej spotykamy osoby wykonujące zawody związane z finansami, zarządzaniem czy planowaniem.
Zodiakalna panna świetnie sprawdzi się także w roli, w zawodzie nudnego urzędnika, ponieważ lubi codzienne wykonywanie tych samych czynności. Zodiakalne panny często lubią też działać na własny rachunek i metodyka pracy jest dla wszystkich osób spod tego znaku bardzo ważna. Zodiakalna panna zawsze pilnuje porządku i ma talent do zarządzania, dlatego dyrektor wyższego szczebla czy zarządca lub organizator imprez to bardzo odpowiednie stanowisko dla tego znaku zodiaku. Talent do nauk ścisłych jest bardzo mocną stroną zodiakalnej panny, dlatego też doskonale sprawdzi się także jako naukowiec, czy na przykład archeolog, czy w zawodach medycznych. Zodiakalne panny są też doskonałymi asystentami. To już wszystkie wiadomości, jakie dzisiaj dla Was przygotowałam. Pozostałe znaki zodiaku pod względem astrologicznego wpływu na predyspozycje zawodowe omówię w kolejnym odcinku, który ukaże się już za tydzień. A dzisiaj już serdecznie Was wszystkich zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Jeżeli film Ci się spodobał i uważasz, że informacje przeze mnie przekazane były przydatne czy ciekawe, bardzo proszę o przyciśnięcie łapki w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, sprawisz mi ogromną radość, jeśli zdecydujesz się i przyciśniesz subskrypcję i dzwoneczek, tak żeby otrzymać powiadomienie o kolejnym filmie. Ja już pięknie Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Wszystkich Was bardzo ciepło pozdrawiam. Miejcie się dobrze. Do zobaczenia następnym razem.